Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Parę dni temu gościłem po raz kolejny na planie serialu Diagnoza. Był to bodajże już piąty raz i tym razem powiem wam kolejne ciekawe rzeczy, które mnie tam spotkały. Opowiem, kogo zagrałem, no i ogólnie co się wydarzyło. A więc zaczynajmy. A więc tak, ogólnie po raz kolejny to będą jakieś niepoukładane rzeczy, tylko powiem wam to, co mi ogólnie do głowy przyjdzie. Postaram się to zrobić w takim większym skrócie, gdyż ogólnie już na temat tego, jak dzień statysty na planie wygląda i dzień dublera, były oddzielne odcinki o tym, a więc jeśli ktoś jeszcze nie widział, to oczywiście zapraszam tam sobie zobaczyć albo teraz, albo potem, w zależności od tego, jak chcecie. Ale już przechodząc do sedna sprawy, na planie diagnozy byłem w poniedziałek. Oczywiście kilka dni wcześniej wysłałem zgłoszenie, napisałem praktycznie to co zawsze, czyli właściwie kopiuj wklej, ale nie będę wam tam mówił dokładnie, co napisałem, bo chyba was to nie interesuje. A wydaje mi się, że już wcześniej o tym mówiłem, a więc koniec tych rzeczy mało istotnych i przejdźmy do samego poniedziałku. Plan zdjęciowy zaczął się bodajże o godzinie 15:20. Tak, mieliśmy być na godzinę 15:20, taka trochę dziwna godzina, bo ani to pełna, ani nie w pół do, więc... No ale miało być, to byłem. Ogólnie myślałem, że plan się zacznie wcześniej, bo w tym przypadku diagnozę kręcili w Rybniku tylko przez 2 dni i o dziwo była to niedziela i poniedziałek. Stwierdziłem, że pójdę sobie w poniedziałek, bo w niedzielę, tak szczerze mówiąc, mi się nie chciało. No to nie jest tak, że cię zapraszają, że oni do ciebie dzwonią, że masz przyjść ten i ten dzień, tylko sam sobie wybierasz ogólnie datę, więc stwierdziłem, że poniedziałek będzie lepszy. Po prostu będzie lepszy. No i co mnie tam zastało? No, przyszedłem na miejsce. Ogólnie trochę się tam zmieniło to miejsce zbiórek, bo tam zawsze się to znajdowało w środku tego szpitala naszego granego, który oczywiście nie jest szpitalem, tylko uniwersytetem ekonomicznym. No i co dalej? No i zebraliśmy się tylko w takim innym trochę miejscu. No i oczywiście zanim wszystko się rozkręciło, to minęła godzina. Ale tak jak już wspominałem, żeby iść i być statystą, trzeba mieć strasznie dużo cierpliwości i być spokojnym. No i co po tej godzinie? No po tej godzinie poszliśmy się przebrać, ten kto oczywiście się miał przebrać, bo tam dostajesz takie wytyczne, że no masz ze sobą zabrać ubrania, które oczywiście no nie są ani czarne, ani nie są białe, ani nie zawierają żadnego logo, ani żadnych innych obrazków.
No i zawsze, gdy to czytam, kompletnie nie wiem, co wziąć ze sobą, bo połowa mojej szafy to są rzeczy czarne, druga połowa to są rzeczy z nadrukami, więc no i ta 1/3 tych wszystkich pozostałych ubrań to są rzeczy białe. Więc nigdy nie wiem, co wybrać. Ale wziąłem tam coś takiego w miarę, co by pasowało, czyli bluzę szarą z czerwonym kapturem. Tak, czerwonym kapturem. No ale i tak mi się to nie przydało, bo dostałem kolejną funkcyjną rolę. Myślałem, że będę ratownikiem medycznym, bo w sumie jeszcze nie byłem, byłem dwa razy pielęgniarzem i w sumie nie chciałbym już być pielęgniarzem, bo ten strój pielęgniarza jest śmieszny, trochę tandetny. Kiedyś mi się to podobało, ale stwierdziłem, że trzeba iść dalej, trzeba być kimś innym trochę. No i przeczytałem tam na tej rozpisce, że będę ratownikiem medycznym, bo ogólnie nigdy nie wiecie wcześniej, kim zostaniecie, tylko na planie się dowiadujecie. Tak już ta pani sobie tam zrobi rozpiskę, bo oczywiście trzeba zdjęcie wysłać ze zgłoszeniem i wtedy sobie wybierają, kto by do czego pasował. No i tak myślałem, tam spoko, może być i ten cały ratownik medyczny. No ale potem się okazało, że jednak będę turururum. Jak już ktoś ogląda mojego Instagrama albo gdzieś tam media społecznościowe moje śledzi, to mógł się dowiedzieć, kim będę. A tutaj macie zdjęcie, kim zostałem. Dokładnie zostałem policjantem. No powiem wam tak, ogólnie się ucieszyłem, bo stwierdziłem, że policjantem jeszcze nie byłem. No i poszliśmy się przebrać. Znaczy nie spodziewałem się, że będzie aż taki nacisk na ten ubiór, że to będzie musiało wyglądać identycznie jak prawdziwy funkcjonariusz. A więc no, dostałem tak na zdjęciu, widzieliście. Jeszcze raz wam pokażę to zdjęcie. Dostałem spodnie policyjne, dostałem koszulę z długim rękawem. W ogóle dostałem pasek do tych spodni, bo tamte rozmiary mają takie dziwne, albo mają je za duże, albo jestem po prostu niewymiarowy, bo albo spodnie były za duże, albo były za małe. No dobra, to już mniejsza. Dostałem pasek, który i tak mi w niczym nie pomógł, jedynie trochę designu dodał do całego ubioru, więc te spodnie były trochę mało komfortowe i ogólnie były strasznie szerokie. Nienawidzę chodzić w szerokich spodniach. Też nie lubię chodzić w tych takich, w cudzysłowie, jajogniotach, no ale takich szerokich też nie lubię. <laughs> No i co dostałem dalej? No tą koszulę i dostałem całą kurtkę z kamizelką w ogóle z napisem policjant. No i dostałem bojówki, czyli te buty takie taktyczne. No i one były tak mega niewygodne. No niby rozmiar spoko, ale później tam na nogach miałem takie odciski z tego języka, który tam w środku był. Nie wiem, jak wam to opisać, ale no nie było to zbyt wygodne, szczególnie że byliśmy na planie do 22, więc cały czas trzeba było w tym ubiorze być. No, No i to chyba był jedyny minus tego całego ubioru. Jeszcze miałem fajną czapeczkę policjanta. I powiem wam, że najśmieszniejsze jest to, że taki ratownik i taki policjant w ogóle nie są rozróżnialni z tymi prawdziwymi, którzy też się na planie znajdują. Bo oczywiście tam są radiowozy prawdziwe i karetki też z prawdziwymi ratownikami. W sumie jak już mówimy o tych ratownikach medycznych, to w sumie to takich spoko gości poznałem, bo ogólnie TVN ma podpisaną umowę z katowicką stacją właśnie pogotowia ratunkowego i tam zawsze na plan są podsyłane dwie karetki. Tym razem przyjechał gość z Mysłowic i z Bytomia, jak się nie mylę. No i oni praktycznie też tam musieli być do 21:30, ale w ogóle zaskoczyło mnie to, w jakim trybie oni działają, bo mówił mi, że przychodzą na przykład na 8 rano, w tym dniu tak miał akurat, że przychodzi na 8 rano, później o 14:30 przyjeżdżali na plan i po 14:30 im się zaczynała ta jakby no, sesja popołudniowa, no i pracę na planie skończyli przed 22 i znowu jechał na nockę, więc oni praktycznie pracowali 24 na dobę. Później mówił mi, że tam ma 2 dni do wyboru wolnego, no ale jakoś sobie tak nie wyobrażam, kurczę, przez 24 godziny pracować, więc no trochę ich w tym względzie podziwiam. No i co dalej? Na pewno się spytacie już o takie aspekty bardziej czysto filmowe i kogo zagrałem. No na kogo zagrałem, no to już wiecie, policjanta, ale w jakiej scenie? No miałem takie szczęście, że praktycznie ta nasza scena, w której brali udział policjanci, byłem ja, jeszcze taki jeden gościu. Ten gościu był taki trochę starszy, nie wiem, może około 40 miał. No i on bardziej pasował na tego policjanta, no bo i brzuszek miał, znaczy nie obrażając oczywiście, ale tak wyglądał bardziej na policjanta. No i mieliśmy tak troszkę śmiesznie, bo ja byłem aspirantem i on był aspirantem, bo kurtka, której miała być, nie wiem, ja się znam na tych stopniach chyba, no po prostu niżej tam szczeblem, była na mnie trochę za duża, więc też się załapałem na aspiranta. No i znowu, kurczę, cały czas nawijam i wyjdzie z tego materiał 20-minutowy, a więc trzeba trochę przejść do sedna sprawy, bo zaczniecie z tych moich opowieści. A więc pytacie, kto był w tym dniu na planie filmowym. Była Maja Ostaszewska, był ten cały prokurator, czyli Mateusz Kościukiewicz, była Magdalena Popławska, czyli psycholog i kto jeszcze? Był ten taki policjant, który też grał tam w kilku odcinkach i powiem wam, że bardzo spoko osoba. Tutaj też gdzieś zdjęcie mamy wspólne. I powiem wam, że to jest młody aktor, który nie wiem, czy jeszcze nawet nie studiuje tam aktorstwa, ale zaskoczyła mnie jego otwartość, bo serio gadałem z nim jak zwykłym człowiekiem, po prostu no normalnie jakbyśmy się znali tam już parę lat. Mówił, że właśnie ma grać w jednym filmie też na Śląsku, związany z jakimś bokserem śląskim, czy Czy coś w tym deseń, nie pamiętam, i wiem, że musi się nauczyć śląskiego właśnie. Zakładając, że ja tam trochę śląski umiem, no to staraliśmy się go nauczyć tam niektórych, no może nie prostych, ale niektórych śląskich słów. No i wyglądało to strasznie komicznie, bo wiecie, ktoś, kto nie mieszka na Śląsku i usłyszy na przykład jakieś Huzentregi, Aschenbecher czy tak dalej, no to trochę się śmieje. Ale gościu jest gdzieś tam z gór, więc no w miarę ten nasz slang śląski gwarę połapał. A więc jeśli się chce, można się nauczyć. No i mam jeszcze oczywiście zdjęcie z Mają Ostaszewską, też mogliście zauważyć na Instagramie albo na innych portalach społecznościowych. W ogóle w tym dniu wiem, że Maja Ostaszewska nie była zbyt chętna na zdjęcia. Wiele osób była właśnie taka no, trochę zniesmaczona tym, bo wiem, że była jakaś tam pani, która chciała, żeby sobie z jej dziećmi zrobiła zdjęcie. No i kurczę, powiedziała im, że dzisiaj się źle czuje, że tam nie chce robić z nikim zdjęć, no i po prostu tak obok nich przeszła obojętnie. A wydaje mi się, że ona jest dosyć taką bardzo spoko osobą, taką pozytywną, raczej nastawioną do tych rzeczy bardzo na plus. I jak to wyglądało, jak ja sobie zrobiłem to zdjęcie, nagrywaliśmy właśnie tą scenę naszą i w pewnym momencie tam była przerwa, bo oczywiście jedna scena tam się składa z kilku ujęć, no i przy każdym ujęciu jest kilkanaście dubli, więc jedną scenę kręciliśmy może z 40 minut, no ale mnie to tam zbytnio już nie ruszało, bo wiedziałem, na co się pisze. No i tak w pewnej chwili do niej podeszłem i się spytałem, czy można zrobić zdjęcie. I powiedziała tak, ale szybko, bo tak, bo nie będzie stała. Więc no dobra, zrobiłem, ale tak myślę, że bardzo pozytywnie to wyszło. Więc zdjęcie jest. Znaczy, powiem wam tak, zdjęcie mogłoby już być 2 lata temu, bo właściwie cała przygoda z diagnozą zaczęła się 2 lata temu, no ale zawsze jest taka sytuacja, że niby jesteś blisko tej osoby, niby z nią grasz, bo ta scena po raz kolejny polegała na to, że miałem przejść tam obok niej, ale to za chwilę wam powiem. Tylko nigdy nie wiesz, kiedy jest odpowiedni moment, żeby do niej podejść i się spytać o to zdjęcie, bo zawsze nas tam uczulają, żeby aktorom no nie zawracać głowy między scenami, bo wtedy sobie tam scenariusz przypominają i tak dalej, i tak dalej. Chociaż moim zdaniem to i tak jest takie naciągane, bo oni się tam dobrze bawią pomiędzy tymi scenami, więc moim zdaniem aż tak bardzo nie są skupieni na tej swojej robocie. Teraz mi się przypomniało, że jeszcze na planie był Jędrula. Znaczy nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale wiem, że grał w rodzinie zastępczej i tam był znanym Jędrulą. Tak mi teraz się przypomniało. No i dobra, przejdźmy już teraz do sedna sprawy, jak ta moja scena wyglądała.
Nie mogę powiedzieć, że spoileruję czy coś w tym stylu, bo ja też dokładnie nie wiem, jak ta scena wyjdzie tam w telewizji, bo to wszystko jest oczywiście no, poprawiane, ucinane i tak dalej, i tak dalej. Więc mogę wam tylko powiedzieć, co ja widziałem i co tam miałem robić. A więc była scena, że Maja Ostaszewska wychodziła ze szpitala i spotkała się z Mateuszem Kościukiewiczem, czyli prokuratorem. Był tam też ten jeden bandyta. Nie umiem wam go teraz opisać, ale taki trochę z dłuższymi włosami. No i podjeżdżała służba więzienna swoim autem, chociaż z tym autem też były niezłe jaja. Tutaj gdzieś będzie zdjęcie tego samochodu. No bo to było praktycznie zwykłe auto, no takie dostawcze, które nagle się przemieniło w służbę więzienną. Po prostu ci tam z planu pokleili te auto, założyli górę świateł, no i nagle auto zmieniło się w auto specjalistyczne, więc jak widać w filmie i serialu wszystko można zmienić. No i moja scena była bardzo, bardzo wymagająca, bo po przejeździe dwóch policji na sygnałach musiałem przejść przez właśnie koło Mai Ostaszewskiej i koło tego Kościukiewicza, właśnie z tego auta, z tego pojazdu służby więziennej. A więc no dość spoko rola, bo praktycznie tu była kamera, no i oni tutaj szli z tymi aktorami i ja po prostu sobie na wprost tej kamery szedłem, miałem udawać takiego, wiecie, znaczy nie zdenerwowanego, tylko takiego bojowo nastawionego, że idę wkroczyć do akcji, do tego mojego drugiego policjanta, a więc wydaje mi się, że dosyć spoko opcja, na pewno lepsza opcja niż bycie przechodniem. No i właściwie na tym polegała ta moja rola, bo tam nikt zbyt dużo nie zagrał. Też nie było zbyt dużo statystów w tym dniu, bo może około, nie wiem, 15-20 max. Tak czasami bywało około 20, a więc wydaje mi się, że dość spoko liczba, bo zbyt dużo ludzi to też nie ma sensu tam brać na ten plan, bo potem no dużo osób, które przychodzą pierwszy raz, właściwie nie wiedzą, jak to wygląda i mają wrażenie, że przyjdą na 3-4 godziny i pójdą do domu. No a tam głównie opiera się to na czekaniu, no i wyczekaniu właściwie tego swojego momentu, kiedy można wejść na ten plan zdjęciowy. No i nasza scena była tą pierwszą sceną, właściwie zaczęło się to około 17:30, skończyliśmy no tak gdzieś za godzinę, więc no trochę to trwało, więc więcej było przerw wtedy na tym planie niż właściwego kręcenia. Były kręcone chyba jeszcze dwie sceny, gdy ten policjant przyjeżdżał, o którym wam mówiłem, i później jeszcze z Magdaleną Popławską i z tym prokuratorem, i na koniec jeszcze tam na kampusie była możliwość tam zagrania w jednej scenie, a to było o 22 i kto chciał po prostu. Ja stwierdziłem, że bycie policjantem dostarczyło mi wystarczających wrażeń i że sobie po prostu już odpuszczę, wezmę kasę, Nie no, stawki były te, co już wam kiedyś mówiłem. No i o tej 22 skończyłem robotę. No i co jeszcze? To was pewnie spytacie, w którym odcinku to będzie, a więc już wam mówię. Będzie to odcinek 11, bo chyba 11 albo 12, ale chyba 11. Na 90% jestem pewien, że to jest odcinek 11, a więc oglądajcie, może gdzieś tam mnie zobaczycie. Mam nadzieję, że się to uda po raz kolejny, no bo już tam kiedyś siebie widziałem w tej diagnozie, ale tym razem myślę, że wyjdzie bardziej spektakularnie, bo jednak byłem policjantem. <laughs> No i nawiązując do tego policjanta, to mam bekę z niektórych osób, bo później, jak już mówiłem, na niektórych portalach społecznościowych dałem tam zdjęcie, jako że jestem policjantem i osoby, które, o przepraszam bardzo, które mnie za bardzo nie znają, stwierdziły, że jestem prawdziwym policjantem. I serio, te teksty takie, ty jesteś policjantem, ja nie wiedziałem i tak dalej. I później wszystkim tłumaczę, że to tylko na potrzeby serialu, a więc wszystkich uspokajam, nie jestem policjantem i raczej nigdy nim nie zostanę, to trochę nie moja bajka, ale tak mówię, na parę godzin spoko opcja. Dużo osób też zastanawia się, czy to jest ostatni sezon Diagnozy, gdyż tam na stronach niektórych można było znaleźć informację, że no jest to ostatni sezon. No i w sumie sam nie wiem, bo z jednej strony niby na portalach rybnickich jest napisane, że diagnoza przyjeżdża po raz ostatni, ale już na przykład na portalach społecznościowych, na przykład Mai Ostaszewskiej, Macieja Zakościelnego są informacje, że to nie jest ostatni sezon, a więc ja mam nadzieję, że to jeszcze to trochę potrwa. Wiadomo, nie ma sensu też ciągnąć serialu nie wiadomo ile, ale z drugiej strony wydaje mi się, że Diagnoza jest takim serialem, który w każdym sezonie pokazuje jakąś inną historię. Jest to niby zawiązanie tych wszystkich aktorów, ale w każdym znajdziemy taką troszkę inną nutkę, więc wydaje mi się, że to jest jeden z nielicznych serialów, przy którym nie można się nudzić. I nie mówię tutaj tylko dlatego, że grałem w nim, że wiem, jak to tam wygląda, no i chcę go tak wychwalać, ale po prostu jako widz wydaje mi się, że trzyma w napięciu i jeszcze tak trochę podtrzyma. Chociaż też nie chciałbym, żeby trwał tyle, co Klan na przykład, bo to nie o to chodzi, bo wszystko się kiedyś przeje, ale to jeszcze nie jest moment, żeby ta diagnoza się skończyła. I spytacie też, czy Maciej Zakościelny umrze po ostatniej emisji odcinka, a więc uspokajam wszystkich fanów i fanki, Maciej Zakościelny nie umrze, będzie się miał dobrze, bo w niedzielę był na planie zdjęciowym i żył. No i moi drodzy, małą przerwę musiałem zrobić, bo mi niestety telefon padł.
Nie przypuszczałem, że znowu będę tyle do Was mówił, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. A więc już tak na koniec, no po prostu dziękuję Wam za uwagę. Jeśli się Wam ten materiał spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, czy też oglądacie ten serial. No i co? Jeśli nie śledzicie jeszcze moich mediów społecznościowych na Instagramie, na Facebooku, to zapraszam Was tam serdecznie, bo dzięki nim dowiecie się ciekawych rzeczy odnośnie nowych filmów, no i tego, co się ogólnie dzieje w moim życiu, bo też nie wszystko tutaj na YouTubie jest pokazywane i myślę, że warto tam zajrzeć. No i po raz kolejny Wam chcę podziękować za uwagę. No i w takim małym skrócie chcę Wam powiedzieć, że chyba kolejne materiały już będą trochę lepszej jakości. Nie będę na razie zdradzał tam wszystkich szczegółów, zobaczycie z czasem. I dziękuję Wam jeszcze raz i zobaczymy się już w kolejnym materiale. Trzymajcie się.